Cześć, ja jestem Sarge, witam was niezwykle serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Captain Toad Treasure Tracker. I dzisiaj ukończymy sobie piąty już świat w tej grze. To będzie prawdopodobnie już koniec tej pierwszej książki, która jest takim pierwszym rozdziałem w tej produkcji. Później nam się odblokują jeszcze dwa kolejne rozdziały, więc jeszcze gry przed nami sporo. Aczkolwiek coś mi się wydaje, że w tym świecie będziemy mieli chyba tylko walkę z bossem, bo patrzcie, to jest chyba ostatnia już kartka i tutaj mamy te wielkie ptaszysko. On się nazywa Wingo. Wreszcie się dowiedziałem, jak się on nazywa, bo <laughs> nie wiedziałem, jak nazywać właśnie tego bossa. A więc Wingo zapamiętajmy i dostaniemy się do jego wieży. No i wiem, że tutaj, aby ukończyć na sto procent ten etap i zdobyć cel dodatkowy, to trzeba zebrać siedemdziesiąt monet, czyli za wszelką cenę będziemy zbierać nie tylko diamenty i gwiazdkę, ale też i właśnie wszystkie monety, jakie tylko napotkamy. No nic, no to w takim razie przejdźmy do tego poziomu. <laughs> Tam właśnie jest porwana Toadette, czyli ta dziewczynka grzybek, jakkolwiek by tego nie nazwać. W każdym razie nasz kapitan Toad spróbuje ją uratować. No i dobra, zobaczmy, jak ta walka w ogóle będzie wyglądać, to jest pytanie. Przydałoby się rozejrzeć. Mamy już pierwszy diament na widoku. Aha, on tutaj jakieś podmuchy wiatru wywołuje. Domyślam się, że muszę trzymać się wtedy z daleka. Albo przynajmniej za jakimiś przeszkodami być wówczas. Tutaj do góry. Mamy drabinkę. Teraz to sprawdźmy. Też kolejna drabinka. No dobra, tak jak mówiłem, zabieramy wszystkie monety tutaj. Dobra. Aha, on tak widzę, że od lewej do prawej po prostu sobie będzie tutaj latał. Dobra, teraz tutaj schować się. Zobaczmy. O proszę, jest kolejny diament. Muszę się za tymi przeszkodami kryć, żeby ten wiatr mnie nie spychał. Bo wtedy może być nieciekawie i spadnę w przepaść, a tego przecież nie chcemy. Dobra, i teraz szybko tutaj. Mamy diament. To jest pierwszy z trzech. Teraz tutaj na górze będzie kolejny. Ale czekajcie, bo widzę już kolejny przycisk, którego będę mógł użyć. O proszę, ile monet. O kurde, chyba trzydzieści? Tak mi się wydaje. To, to było niezbędne, żeby ukończyć poziom na sto procent z pewnością, żeby zaliczyć ten cel dodatkowy.
Dobra, może i będzie w tym odcinku tylko jeden poziom, ale za to, jak widzicie, całkiem spory. A jak tam się dostać na górę? Czekajcie, tutaj się schować. Aj, tylko że to i tak mnie spycha. Aha, dobra, czyli będę musiał tutaj odczekać. On teraz mnie zepchnie do ściany oczywiście, ale to mi się nic nie stanie absolutnie. Patrzcie na biednego kapitana Toada. Aż sobie zbliżę. Teraz właśnie mnie przesunie w tę stronę razem z tymi skrzynkami. I dopiero teraz mogę przejść na drugą stronę. Tutaj konkretnie. Dobra. Okej. Teraz tak, jak tam się dostać? Aha, tutaj. No to już wiem. Teraz patrzcie, przejdę tu i będę miał nasz diament. Tutaj przejdę, na razie poczekam może. Dobra. Jest diament, to już będą dwa. Tutaj mamy jeszcze... Okej, trochę monet, bardzo dobrze. Z powrotem wyjdę tutaj. I za chwilę spróbuję jeszcze tego przycisku użyć tutaj na dole. Zobaczymy, co to mi da. Wysunie do góry pewnie. Aha, w ten sposób. Mam nadzieję, że niczego na dole już nie ominąłem. Ale chyba nie. Jeszcze mi brakuje jednego diamentu. A, jest na górze, dobra. Okej, czyli tak, muszę poczekać, aż ten... O, patrzcie, już mam siedemdziesiąt monet, czyli już mam zaliczony cel dodatkowy. A tutaj już diament, czyli uda się to też ukończyć na sto procent za pierwszym razem. I patrzcie, on teraz zepchnie te skrzynki. Tylko czekajcie, zanim wejdę, to jeszcze chciałem tu zebrać, co się da. Dobra, chyba więcej nie zbiorę. I teraz tak, tutaj on za chwilę będzie spychał te skrzynki w moją stronę. O właśnie. Odczekajmy chwilkę jeszcze. I szybko. Teraz szybko na górę. Okej, zdążyłem. No i bardzo dobrze. To by było więc na tyle. Tutaj mamy przejście. Dostaniemy się jeszcze wyżej. Kurde, żeby teraz mnie nie spychał. Uciekamy, uciekamy szybko. Dobra, chyba damy radę. Lecimy do góry. Wow. Gdzie my jesteśmy? Jakiś skarbiec? No, to chyba się zaczyna właściwa walka w tym momencie, bo już diamenty mamy. Okej. Jak to teraz wygląda? Aha, mogę to zabierać, tak? Czekajcie, jeszcze raz. Aj, aj, aj. Uwaga na ten wiatr. Dobra. Teraz zabrać. Aha, bo ja to wtedy puszczam, okej. Czekajcie jeszcze raz. Aj, kurde, oberwałem. No, muszę tutaj uważać. Dobra. Na niego. Aj, nie doleciało, kurczę. Jeszcze raz, jeszcze raz. Spokojnie, spokojnie. Wow, mało brakowało, co?
Kurde, po drugiej stronie znowu. Teraz tutaj. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Okej, trafiłem go. Bardzo dobrze. Za chwilę spróbujemy ponownie. Teraz tutaj. Tak jest, pięknie. To już dwa razy. No, będzie kolejny atak. O, dziękuję ci bardzo, Toadette. <laughs> Dała mi grzybka, który mi powiększył. Dzięki temu mogę znowu oberwać bez skuchy. A i tutaj znowu muszę się przeciwstawić temu wiatrowi. Dobra. Teraz co? Znowu te kule śnieżne, czy cokolwiek to jest. Dobra, wyciągamy, wyciągamy. Szybko, szybko do niego. Aj, nie dolecę, nie dolecę. Dobra, zobaczymy, gdzie teraz się odrodzi. Tutaj. No i pięknie, udało się. <laughs> Jak zwykle te animacje eliminowania bossa są zabawne. <laughs> Tutaj jeszcze, kurde, się zaklinowała. Wyciągamy ją. No wreszcie się doczekaliśmy gwiazdki, co? Która została zabrana nam na początku gry. Tak jest. <laughs> No i proszę, mamy więc już teoretycznie napisy kończące grę. Oczywiście twórcy chcą nas tutaj nieco strollować. Ja już też po przeczytaniu recenzji wiem, że gra ma łącznie trzy rozdziały plus ten jeden bonusowy, więc nie martwcie się, to absolutnie jeszcze nie jest koniec. Po zakończeniu tych napisów zapewne nam się właśnie coś nowego odblokuje. Zresztą Nintendo też już mnie do tego przyzwyczaiło, że często przynajmniej jakiś jeden bonusowy świat się zawsze odkrywa. No i tutaj będziemy mieli jeszcze takie dwa rozdziały. Ale przy okazji jest trochę chwil na to, żeby po pierwsze popodziwiać tutaj grafikę z bliska, która naprawdę jest tak przesłodka i tak prześliczna, że to aż się z wielką przyjemnością ogląda. Do tego jeszcze te sześćdziesiąt klatek na sekundę robi swoje. Też absolutnie płynne sześćdziesiąt klatek na sekundę, biorąc pod uwagę, że ta gra wyszła na konsolę Wii U, która jednak jest dużo słabsza od takich platform jak P S cztery czy Xbox One. Wii U to bardziej technologicznie konsola jak PlayStation trzy czy Xbox trzysta sześćdziesiąt. Może odrobinkę mocniejsza, chociaż też tutaj opinie bywają podzielone. No ale proszę, dojechaliśmy już do końca. I zaraz zobaczymy, czy faktycznie się coś odblokuje. Tak, jasne, the end. <laughs> Okej. Zaraz zobaczymy, że to jeszcze bynajmniej nie jest koniec. Udało się skolekcjonować siedemdziesiąt monet i proszę, od razu przy okazji cały, cała książka, cały pierwszy rozdział mogę już powiedzieć, że jest ukończony na sto procent. Wychodzimy w takim razie i za chwilę zobaczymy, co się nowego blokuje. Proszę bardzo. Epizod drugi jest już dostępny. No i rzeczywiście, jest epizod drugi, a tak jak mówię, jak ukończymy epizod drugi, to będzie jeszcze epizod trzeci. Jeszcze pokażę wam tylko, możecie zwrócić uwagę, że nawet wygląda teraz inaczej ta książka. Po pierwsze jest napisane w lewym dolnym rogu ekranu, że mamy pięćdziesiąt cztery diamenty, no ale są też takie trzy znaczki kapitana Toada, które oznaczają zapewne to, że ukończyłem ten chapter, ten epizod na sto procent. A żeby to jeszcze udowodnić i ładnie zobrazować, to sobie przelecę tutaj całą książkę, kartka po kartce, żeby wam pokazać. Absolutnie każda gwiazdka, wszystkie diamenty i każdy cel dodatkowy został zaliczony. Myślę więc, że już do końca postaram się tą serię tak poprowadzić, aby to była seria z przejścia gry na sto procent, bo strasznie się w to wciągnąłem, gra mi się bardzo podoba naprawdę. Teoretycznie rozgrywka może się wydawać bardzo niepozorna, ale jest to tak rewelacyjnie tutaj zaprojektowane i pomyślane, że naprawdę przechodzę to z wielką przyjemnością i cieszę się, że tutaj też gra znalazła tylu zwolenników, bo naprawdę wasze komentarze mnie bardzo motywują, tak samo jak łapki w górę. Cieszę się strasznie, że je tutaj zostawiacie i że właśnie dajecie znać o tym, że właśnie seria wam się podoba. Oby tak zostało już do samego końca, bo jeszcze z pewnością trochę odcinków przed nami, jakby nie było, jeszcze dwa epizody, plus ten epizod bonusowy, który też wam pokażę w przyszłości. A na razie już to by było na tyle. Dziękuję wam za oglądanie. To był Captain Toad Treasure Tracker prowadzony przez Sarge'a i do usłyszenia prawdopodobnie jutro. Myślę, że wrzucę wam jakiś kolejny odcinek. Cześć!